Bo to było bardzo miło dla mnie właśnie być obecny na tej nagrodzie. Oczywiście to jest no, bardzo poważne, no, literatura polska, że właśnie ta język, właśnie, który jest język przodkowie tutaj w Polsce, który kontynuuje właśnie ta kultura chrześcijańska i katolicka, że to, aby zwyciężyć nad właśnie tę antykulturę dzisiejszego, musimy właśnie oczywiście popierać dobrą literaturę i dobre książki. I ta nagroda oczywiście jest na ten cel. I bardzo dziękuję panu za to. I modlimy się codziennie, że właśnie ta nagroda właśnie daje owoce, to znaczy jeszcze literatura bardzo poważna i użyteczna dla państwa.
Bóg zapłać wielki za te ciepłe słowa.
Wielka gościnność sponsorów tego spotkania, państwa Zarywskich. Zawsze jesteśmy pod wielkim wrażeniem tego spotkania, które się wiąże oczywiście w pierwszym przypadku z wielką literaturą. Mówię wielką z dużej litery, ponieważ ta nagroda jest rzeczywiście nagrodą poważnie traktowaną. I chwała za to wszystkim tym, którzy się przyczynili do tego, że ta nagroda jest, że jest jakąś alternatywą do tego, co się powszechnie spotyka, że lansuje się różne, różne rzeczy, oprócz prawdy, a tu się lansuje prawdę.
No chyba musimy wszyscy bardzo, bardzo podziękować panu Zarywskiemu, Michalkiewiczowi, wszystkim innym ludziom z kapituły, którzy potrafią zrobić dla nas tak wspaniałą przygodę, mianowicie, że parę godzin poczucia się w prawdziwej Polsce, w prawdziwym kraju, nie w tym takim, no w tej chwili, nie w kraju miłości, którą się proponuje, tylko w kraju po prostu uroczej, pięknej Polski, która oby przetrwała jeszcze za nasze życie, bo raczej zanosi się na to, że słabo z tym przetrwaniem, że będą landy Schlesienland, Masurenland, będzie Kaszubenland. No więc, <laughs> proszę Państwa, więc chcielibyśmy, żeby jakoś ta Polska dotrwała jeszcze przynajmniej troszkę po naszym życiu jeszcze, żeby była Polska. Dziękuję ślicznie i proszę o brawka dla kapituły.
Proszę Państwa, może ktoś z Was zna przepowiednię Wernyhory. Ja przepowiednię Wernyhory znałem, kiedy jeszcze byłem w Kanadzie. I Michnikowi, Kuroniowi i innych takim dżentelmenom posyłałem do więzienia na Rakowiecko 30 takie listy. Jeszcze tylko 50 miesięcy władzy ludowej, jeszcze potem 49 i tak dalej, i tak dalej. I się okazało, że przepowiednia Wernyhory była dokładna. Po 50 lat po utracie niepodległości była. Jaki ten rząd Mazowieckiego był, taki był, ale był inny niż poprzednio. I trzeba popatrzeć, co tam dalej w Wernyhorze jest. Bitna Białoruś, bujne Zaporoże, idzie pod polskie sztandary. Wraca orzeł polski na swój szlak stary. Witebsk, Odessa, Kijów, Czerkasy. To Rzeczpospolite bastiony. Więc proszę Państwa, ja nie wiem, przy tych wszystkich durniach, którzy rządzą, nie durniach w Polsce, bo to durnie może za dobrze powiedziawszy, Matka Boska czuje, że będzie, pilnuje. Zresztą miałem dobre informacje ostatnio. Matka Boska powiedziała pewnie kobiecie pod Warszawą, że uratowała od piekła marszałka Piłsudskiego. Myślę, że marszałek jeszcze nas uratuje od <laughs> tego, co nam chcą zgotować Unii Europejskiej i różni dżentelmeni. Więc proszę Państwa, teraz jest pytanie, czy to będzie za 3 miesiące, czy za 3 lata? No ja myślę, że może jednak nie za 3 miesiące, ale definitywnie nie za 3 lata. Dziękuję.
Nagroda jest niezwykła. No ja jestem strasznie zaszczycony, że dostałem, bo jeżeli patrzę na obecnych choćby nominatów wszystkich, no to właściwie każdy zasługuje na nagrodę i taki zestaw, być w tym zespole to już jest dla mnie zaszczyt, a być uznanym, zasługującego na tą nagrodę, no to jest jeszcze większy. No więc po prostu jestem pod ogromnym wrażeniem i myślę, że to jest naprawdę no, najlepsze towarzystwo rzeczywiście.
Jeszcze raz gratulujemy i bardzo serdecznie dziękujemy.
Bez cudzysłowie. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, w tym kraju poprawności politycznej, gdzie odebrano właściwie w ten sposób prawo wypowiadania się ludziom, pisarzom, dziennikarzom odbiera się to prawo.
Nagroda imienia Mackiewicza jest tą nagrodą, która nagradza właśnie za prawdę, za prawdziwe słowo. I ja chciałbym tutaj przede wszystkim podkreślić, bo to jest to, co mówię, jest oczywiste. Natomiast chciałbym podkreślić tutaj rolę fundatorów. Ja nie będę wymieniał nazwisk, bo jest ich paru, a ja mam słabą pamięć do nazwisk. I chciałem tylko serdecznie podziękować tym panom, którzy dokładają się do tej nagrody, ażeby wynagrodzić tych, których stać na odwagę mówienia prawdy. A to jest zadaniem tej naszej wspaniałej, wspaniałej nagrody imienia Mackiewicza.